Zapraszam Cię do projektu, który odmieni Twoje życie, do odgracania życia, czyli wspólnego przejścia przez proces declutteringu. Ja mam na imię Kinga, zajmuję się profesjonalną organizacją przestrzeni. Przez ostatnie lata pomogłam wielu osobom w odgraceniu i uporządkowaniu ich domu i wiem, jak to zmienia życie, jak oczyszcza, pozwala przepracować trudne emocje, otwiera na nowe doświadczenia. A teraz chcę pomóc Tobie przeprowadzić się przez cały ten proces, byś mogła, mógł żyć życiem, jakiego naprawdę pragniesz. Serdecznie zapraszam. Jeżeli jakiś system organizacyjny zostanie wytrącony ze stanu swojej naturalnej równowagi, to w systemie tym pojawi się tendencja do powrotu do dawnego stanu. Dotyczy to również organizacji w Twoim domu. Jeżeli posiadasz nadmiar rzeczy, które zostały nagromadzone w ciągu ostatnich lat, potrzeba również czasu na ich uporządkowanie. Do tego dochodzi strach przed zmianą, lęk przed dużym przedsięwzięciem, który bardzo często hamuje nasze działania. Dlatego tak ważne jest zmylenie tych wrodzonych oporów, podejście do odgracenia domu jak do dużego projektu, zgodnie z filozofią Kaizen, czyli małymi krokami. Pamiętaj zatem, że odgracanie to proces ograniczony w czasie, ale jednak wymagający, momentami wyczerpujący, dlatego wyznacz sobie okres czasu. Według Marie Kondo taki kompleksowy decluttering zajmuje około pół roku. Nie przyspieszaj, nie opóźniaj i przede wszystkim bądź dla siebie wyrozumiały, wyrozumiała. Po drugie, bądź świadomy trudności. Kompleksowego odgracenia nie jesteśmy w stanie zrealizować w jeden weekend. Życie toczy się nadal z wszystkimi nieoczekiwanymi zdarzeniami, spadkami energii i nastroju. Miej świadomość trudności, które się pojawią. Ogólnie wygląda to mniej więcej tak. Oczekujemy szybkiego efektu, ale dopada nas zmęczenie, frustracja, choroby swojej dzieci, inne niespodziewane zdarzenia. Początkowy zapał mija. Do tej mieszanki dochodzą jeszcze bardzo często emocje, wspomnienia, nieprzepracowane historie związane z konkretnymi rzeczami w naszym domu. Miej tego świadomość, zrób przerwę, jeżeli tego potrzebujesz, albo wyznacz tylko jeden dzień w tygodniu, trzy godziny w weekend na odgradzenie swojego domu. Przezwycięż te chwilowe trudności, zapewniam Cię, że warto. I przede wszystkim nie martw się, nie jesteś sama. Jestem tu po to, by Ci pomóc, pomóc w chwilach zwątpienia, służyć pomocą w powrocie na właściwy tor. Kliknij teraz koniecznie subskrybuj, ja sukcesywnie będę pokazywać Ci kierunek działania i podsuwać wskazówki i rozwiązania organizacyjne.
Ostatnia bardzo ważna sprawa przed rozpoczęciem odgracania swojego życia to znalezienie swojego dlaczego. Jeżeli masz jeszcze jakieś wątpliwości lub zastanawiasz się, czy decluttering jest Ci potrzebny, warto sobie wcześniej przypomnieć, uświadomić, czego tak naprawdę pragniesz, czego brakuje Ci w obecnym życiu, co chciałabyś zmienić, co poprawić, jak się obecnie czujesz. Pomoże Ci w tym pięć krótkich kroków, które znajdziesz w filmie Po co Ci decluttering? Linka wrzucam tutaj. Zachęcam Cię do ich wykonania, przelania na papier, ponieważ w chwilach zwątpienia pomogą Ci wrócić na właściwy tor. Przypomną, po co tak naprawdę to robisz, dlaczego chcesz zmienić coś w swoim życiu, w swoim otoczeniu. Zapraszam Cię również do moich pozostałych miejsc w sieci. Linki wrzucam pod filmem. Daj znać w komentarzu, czy rozpoczynasz ze mną projekt pod tytułem Odgracanie życia. A już za tydzień rozpoczniemy organizację pierwszej przestrzeni. Kliknij teraz subskrybuj i do zobaczenia. Pa, pa!